Pieski kończą jeść obiad nasze. To jest Moncia nasza. To jest Moncia, je już ostatnie kawałki tego kosteczek. To jest Darguś. Darguś już zjadł. Darguś tak. Co Darguś masz tutaj? Tak. Darguś szuka. Tutaj Dżinka jeszcze ma dużo je. Tu Dżinka jedz, tu jedz, jedz. Jest tu Dargi. Dargi masz tu. Masz. Darguś dostał. Poszedł na bok sobie jeszcze zjeść. O tak, Darguś tutaj je. Właśnie je taką kawał kury. Tak, a tutaj Dżinka je. Kosteczki jeszcze Dżineczka nasza. Nie, tak. A gdzie jest Dżingis? Dżingis? Nie ma Dżingisa. A to jest nasze, że tak powiem, to jest obórka. To jest obórka. To jest stodoła. Stodoła. A tam był tego przyczepka. Tu jest widok na wschód. A tutaj jest nasz domek. Domek teraz o tu widać. Dżingis doszedł do Dżiny. Tu już tego, a tu jest nasza lipa wielka. Tylko na razie jest bez liści. Tak, i tutaj znowu obórka. Także dobrze. My tak. Idziemy tutaj, tak. Tam jest furtka. A tutaj jest obórka. Obórka i stodołka.